Cześć i czołem, drodzy youtuberzy, jak się dzisiaj macie? Witam was z tej strony Adam, na kanale Karty to styl życia. Zaprezentuję wam dzisiaj, jak wykonać kontrolę karty wachlarzem. Jest to dosyć unikalna kontrola karty, unikalna, ale jest naprawdę wyjątkowa. Patrzcie. Widz losuje kartę, dowolną kartę z talii kart, w tym przypadku niech to jest walet. Widz wylosował waleta żołędź, tak? Na oczach widza karta wraca gdzieś do środka talii karty. Widz po prostu wpycha kartę w wachlarz, my tylko zwijamy wachlarz w ten oto sposób. Już mamy kontrolę wykonaną na górę talii kart, tak? I teraz jeszcze tylko kilka przykładów i zapraszam Was na szczegółowe wytłumaczenie. Nie jest to skomplikowana karciana kontrola karty w talii kart, ale jest naprawdę efektowna, bo wygląda naprawdę super. Patrzcie. Karta wylosowana przez widza, w tym przypadku jest to dziesiątka czerwo, tak? Dziesiątka czerwo wraca gdzieś do środka talii karty. Widz po prostu wpycha kartę, na swoich oczach wpycha, karta niknie, po czym tylko zwijamy wachlarz, wyrównanie pięknej talii. I kto by wiedział, że my mamy kontrolę wykonaną na górę talii kart. Piękna kontrola karty. Nie wiem, kto jest twórcą tej kontroli karty, ale był naprawdę, miał gościu łeb, żeby stworzyć taką piękną, prostą kontrolę karty. Patrzcie, jeszcze raz losujemy, w tym przypadku jest to dziesiątka, dziesiątka wino. Widz losował dziesiątkę wino, po czym karta po prostu niknie, widz wpycha głęboko kartę do środka talii kart, wwijamy tylko wachlarz i co? I wykonujemy jakąkolwiek sztuczkę, bo już mamy wykonaną kontrolę karty na górę talii kart. Tak to wygląda. A więc tak, drodzy youtuberzy, jeszcze tylko jeden króciutki przykład, po czym zapraszam Was na dokładne wytłumaczenie. Żeby wykonać tą kontrolę karty wachlarzem, trzeba umieć robić wachlarz jedną ręką. Tak, wachlarz jedną ręką. Jak wykonać wachlarz jedną ręką? W, w opisie będzie link, jak wykonujemy wachlarz jedną ręką. W takim razie zainteresowanych zapraszam do przyciśnięcia linku i tam będzie. Tak, już mamy po prostu wachlarz. Los, yy, sprawdzamy wylosowaną kartę przez widza, w tym przypadku jest to as czerwo, po czym ta karta musi nam się schować gdzieś w środku talii kart, tak? Pięknie, w tym środku tego wachlarza. Potem tylko zwijamy wachlarz na oczach widza i już mamy kontrolę wykonaną na górę talii. A więc tak, moi drodzy youtuberzy, z naszej perspektywy wygląda to w ten sposób. Losujemy kartę, pięknie pyk, po czym wykonujemy wachlarz jedną ręką, tak? Widz wylosował tą kartę, sprawdzamy, co to za karta. W tym przypadku jest to piękny król czerwo, tak? Król czerwo, po czym król czerwo wraca w wachlarz, gdzieś szczajony wachlarz, ale zaczynamy od końca tutaj, od tej, od końca wachlarzu i wkładamy go szybko, gdzieś mniej więcej w samym centrum wachlarza, tak? I widz, jeśli chce, Król czerwo, tak? Wilc, jeśli chce, wpycha kartę i karta po prostu niknie, tak? A my w tej chwili po prostu yy, prezentuje się to tak, jakby karta gdzieś była w środku wachlarza, tak? A tak, a tak wygląda to, że król czerwo po prostu jest tutaj. Widzicie go? Król czerwo. I wtedy starczy go tylko kciukiem, jak zwijamy wachlarz, jak zwijamy wachlarz, zwijamy wachlarz, tak, tak, to kciukiem chwytamy tego króla, dotykamy tego króla i po prostu zwijamy wachlarz i ten król automatycznie wyskakuje nam na górze talii kart. Widzicie? Piękny karciany ruch. Jeszcze raz losujemy kartę, dowolnie którą kartę z talii kart. Sprawdzamy. W przypadku jest to dziesiątka żołędź. Dziesiątka żołędź niknie gdzieś w wachlarzu, tak? Prezentuje to się tak, by po prostu nikła w wachlarzu. A tak naprawdę to dziesiątka żołędź odstaje z reszty kart. I wtedy jak zwijamy wachlarz, dotykamy kciukiem tej karty, ta karta automatycznie nam ląduje na górze talii kart. Oczywiście troszkę praktyki, a jest to naprawdę przyjemna praktyka z kartami. Losujemy kartę, w tym przypadku jest to ósem. Ląduje w talii kart, wpychamy, zwijamy wachlarz i już ósemka jest na górze talii kart. Piękny karciany ruch. A więc tak, losujemy kartę, wachlarz, sprawdzamy, co to za karta, po czym karta po prostu wpada. Oczywiście odtąd szybki ruch, fyk, szybko wpada do środka i po czym po prostu kciuk, ostrość, franki, ostrość, kciuk, po prostu ciągnie kartę do góry talii kart, tak? Oczywiście szybko, to daje lepszy efekt. Losujemy kartę, na przykład Joker. Joker ląduje nam w środku talii kart, tak? Po czym po prostu Joker ląduje nam na górze talii kart. Ułatwi nam to yy, przećwiczenie takiego prostego ruchu. Rozdzielamy karty tą ręką i wyciągamy z talii kart jedną kartę na górę, tak? I wtedy po prostu będziemy mieli ten palec bardziej wyćwiczony, żeby tą kartę jedną zgarnąć na górę talii kart. Jeśli umisz taki ruch, jeśli umisz po prostu taki ruch, to umisz również kontrolę karty wachlarzem na górę talii kart. Jest to taki sam praktycznie ruch, tylko że ta karta musi nam ładnie wejść tutaj. Pięknie, ósemeczka i wtedy po prostu kciuk dotyka ósemki i ósemka ląduje na górze talii kart.
Dzięki wszystkim za oglądanie mnie do końca i zapraszam na kolejne odsłony na moim kanale YouTube. Z tej strony Adam się kłania i zapraszam na kolejne filmiki na moim kanale.